Witam wszystkich. Dużo pytań było, jak to wygląda u mnie z parowaniem i jak to gołębnik rozpłodowy wygląda, czyli nic nadzwyczajnego. Wszystko było robione na małym budżecie. Wszystkie cele dosłownie mnie zakosztowały parę paczek, a jak to się mówi, ja wkrętów. I to tyle było. <laughs> Reszta wszystko za darmo. A od, taka kompania tutaj jest, oni różne skrzynki robią. I po prostu drzewo było wszystko za darmo. No to wszystko skrójki, nie skrójki, tam co było niepotrzebne, wystawiają za friko, więc super było. U większości gołębi to była miłość od pierwszego włożenia. No ale dwie pary, trzy jeszcze działają nad sobie. Tutaj jedna troszkę tam skrzywdził samiczkę, ale będę musiał przesunąć. No, no z drugiej strony ustała. Będę musiał ją dać, a ich dać w inną celę, trochę większą. Na parę dni może się zmienią. Też trochę jest nadwyżka w ogóle gołębi. Te cele to w ogóle wy-, wychodzą, z tyłu jest woliera, tutaj samice siedzą, a dziesięć par za dużo, jak co roku. No ale jeszcze mam na innym gołębniku tak samo szesnaście, a, ale to na wypróbunek w ogóle będą. Tutaj jest bardziej wszystko to, co jest wartościowe, chociaż było. Zobaczymy, jak w tym roku będą młode po nich. Tutaj moje dwa z tego, znaczy dwa tysiące dziewiętnastego najlepiej leciały. Samiczka była ósma na E G M Bond. Tutaj samczyk tak samo był i czwarty, i czterdziesty siódmy, siedemdziesiąty siódmy i tak dalej. Ale to bardziej gołębie na długi dystans. One tylko się sprawdzają, jak było już ponad trzysta mil, czyli ponad pięćset kilometrów. Wtedy najlepiej to one leciały w ogóle. A tutaj akurat jest jego ojce, samiczka i samczyk. Ona jest tak samo córką samicy, co dwa lata temu. Była dwa razy szesnasta na trzy setkach. Dwie trzysetki robiła, dwa razy szesnasta była. Ładna gryzelka, to jest jej ojciec. I ona właśnie niebieska wyszła. A te gryzelki ojce to są tutaj. Biały, biały samczyk, to jest ta z białych belgijskich. A tutaj ja płowa samiczka, to to nie wiadomo. No ale super się skojarzyły, dobrze leciały. Tutaj tak samo samiczka, co była trzynasta.
Z ponad trzystu mil. To są po prostu gołębie, co na długi dystans najlepiej się spisuje. Krótkie dystanse nie idą mi za dobrze, ale im dłużej, tym lepiej. No tutaj ładnie się też parka sparzyła. Samiczka już jeździ. Ona tak samo z trzysetki była dziesiąta. Wcześniej lotowana. Słabo. Jej to wychodziło. On był sześćdziesiąty siódmy. No tutaj moja najlepsza samica z dwóch lat. siedemdziesiąta trzecia, sześćdziesiąta szósta, osiemnasta, czterdziesta piąta, sześćdziesiąta ósma. Była. Ona też mi kasę wygrała trzy czy cztery razy na tygodniowych lotach. Więc fajnie. Ma super partnera, mam nadzieję chociaż. Zobaczymy. No i taka to o, a tutaj właśnie jej rodzice są. Ta parka od razu się y, sparowała. Większość gołębi nie mam pojęcia, z czego jest. Tam tylko trochę wiem. Tak, y, tutaj wiem, że to jest za, z Jansena i Hofkens Jansen. To właśnie taka pareczka. No tak to większość ja za bardzo nie wiem. Tutaj Fast Cash to gołąb y, Inbred jest z gołębi, ja, co wygrywały na wspólnym gołębniku. Mam ich dwóch. Jeden został w tym gołębniku, drugi był przerzucony. Tutaj ja Jones Brothers, samiec. Dałem tutaj od znajomego samiczkę czerwoną mu. No. I to tak to wygląda. Nic nadzwyczajnego. Zwykły, prosty gołębnik. Wszystko samoróbka, na szybkiego, <laughs> dzień roboty. Wszystko zajęło. Um, no. I wiadomo, za rok tak samo będzie selekcja ostra. Zostawiamy dwadzieścia pięć par, czyli tutaj będą wszystkie gołębie, tutaj się zamknie. Samiczki będą tutaj sobie siedzieć, wolierkę tam będą, y, mają. Tutaj tak samo dwa wloty wychodzą na ten, na wolierę. Teraz jest mniejsza woliera, bo tam dobudowałem gołębnika. To tutaj się trochę ujęło tego wszystkiego. Światło jest tak samo tutaj o, podłączone, wszystko na czasie. Czyli później będzie się włączać od piątej po południu do siódmej rano. Czyli żeby miały y, widno przez cały czas i tak z dwa dni później to będzie od północy się zapalać do siódmej rano gdzieś. No wiadomo, niech ktoś się prześpią. Niektórzy wiem, że bardziej lubią, żeby cały czas się paliło.
A, no nie wiem, nigdy tego nie próbowałem wcześniej, zawsze tylko się włączało na kilka dodatkowych godzin, a nic więcej. Tutaj tak samo jest jedna samiczka od kapusty, to gościu z New Jersey chyba był, czy z Pensylwanii, Polak. On super leciał. Tu gdzieś mam tutaj drugą. A, tak samo samiczkę z, właśnie od kapusty. A to Polak właśnie był. O, tutaj jest sam, samiczka niebieska. Super pani, ładnie wygląda. I co więcej tu powiedzieć? Um, zbieranina, duża zbieranina gołębi. Tam naprawdę garstkę gołębi, co kupiłem, a tak to wszystko, co mi ja dawali, jak się zaczynało. Co nie chcieli, to dawali, a ja wiadomo, z otwartymi rękami brałem wszystko. Pieniędzami się też nie rozrzucałem, bo to dla mnie to jest a, hobby, nie inwestycja, żaden biznes. Ja też nie mam a, czasu na to, żeby, wiadomo, więcej się inwestuje, więcej trzeba też czasu przy nich spędzić, żeby to jakoś się zwróciło. Ja tego nie mam. A, się pracuje siedem dni w tygodniu, to tak samo te treningi, wszystko ten, czyli robi to się tylko, aby zabawa super była. Tam na pewno nikomu nie zazdroszczę, że wygrywa, czy przegrywa, czy cokolwiek tam. Super, aby każdemu leciało jak najlepiej, jak ja to mówię. Aby jak naj, najdłużej i jak najszybciej. No, tutaj jest mój ten samczyk, co mi powróciła z Wisconsin, to jest naprawdę dziewięćset mil, to jest ile, tysiąc pięćset czy tysiąc sześćset kilometrów, nie wiem, ale super, gość się nigdy nie odezwał od niego. Nie wiem, gdzie sprzeda-, komu sprzedałem, nie mam kontaktu w ogóle. Dałem mu samiczkę bastinkę tutaj, ale ona coś <laughs> niezbyt chętna jest. Um, no i to tyle. Tak to wygląda. Jest tego trochę, trzydzieści pięć par tutaj. Będziemy tylko robić jeden lęg i, niech, i młody niech walczy o pobicie starych w gołębniku. Więc zobaczymy. No to trzymajcie się wszyscy i dobrych, udanych lęgów i jak najzdrowszych gołębi.